Cześć, witajcie, z tej strony Buzkaa i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak naprawić BuzkaaClickera, więc jeżeli Ci pomogłem, to możesz zostawić łapkę w górę. Rozwiązanie tej sprawy jest banalnie proste. Słuchaj, musisz odpalić sobie BuzkaaClickera i teraz patrz. Tutaj jest nazwa okienka. Jako że Blazing Pack zmienił nazwę na blazing client kropka net i jeżeli to się w przyszłości na przykład zmieni, albo jeżeli chcesz korzystać na innym Minecrafcie, niekoniecznie na Blazing Packu czy Blazing Cliencie, nie wiem już, jak to nazywać sam, e, to po prostu musisz nazwę okienka sobie przepisać dokładną, ze spacjami i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli to zrobisz dobrze, to będzie wszystko działać, tak jak tutaj będzie mi działać, no zaraz za sekundę Wam pokażę, ale tak jak widzicie, musi tu pisać Minecraft jeden osiem osiem blazing client kropka net. Jeżeli na przykład usunę sobie tutaj chociażby, e, ten, e, wiecie, no, nawias, to widzicie, już, już mi makro nie działa. Ale jeżeli go zrobię z powrotem i będzie to wszystko git, no to w tym momencie już mi, e, makro bije. Także słuchajcie, no po prostu musicie sobie ustawić tą nazwę, bo ona się zmieniła. Jeżeli kiedyś jeszcze Wam przestanie, e, jakby klikać czy działać, to pamiętajcie, żeby tu wejść i sprawdzić, czy na pewno nic się nie zmieniło. Jeżeli nic się nie zmieni, no to, e, no to będzie Wam działać po prostu, tak? E, polecam oczywiście zaznaczyć sobie powiadomienia o streamie, bo tutaj działają lepiej, a na YouTubie troszeczkę gorzej. Mm, To YouTube'owi wychodzi, także jeżeli ktoś nie dostaje powiadomień o streamach, które ostatnio robię, to możecie sobie, e, kliknąć powiadomienie o streamie Buźki i wtedy dostaniecie powiadomienie, jak tylko odpalę live'a. No, także to tyle, jeżeli chodzi o klikera. Mam nadzieję, że będziecie dalej korzystać. Życzę miłego dnia i do usłyszenia. Oczywiście będzie jutro streamek, także wpadajcie. No. Siemka!